Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed hitem dwudziestej drugiej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Wicelider tabeli G K S Tychy na własnym stadionie podejmie liderującą Arkę Gdynia. Razem z nami są dziś trener G K S-u Tychy Dariusz Banasik oraz pomocnik Wiktor Żytek.
Dzień dobry.
Najpierw o zabranie głosu poproszę przez trenera trójkolorowych.
Chciałbym na początku zaprosić kibiców bardzo serdecznie, gorąco na ten mecz. Wiemy, że szykuje nam się tutaj bardzo fajne widowisko, bardzo fajny mecz, gdyż spotykają się dwa zespoły, które grają bardzo ofensywnie w piłkę. Są to zespoły, które są w tej chwili na pierwszym i drugim miejscu. I myślę, że tutaj przede wszystkim my jako drużyna, jako klub liczymy na to, że, że kibice dopiszą, że pomogą nam, że będzie wsparcie trybun. Także od tego chciałem zacząć. Natomiast y, mamy spotkanie z, z zespołem, y, można powiedzieć z liderem, y, z Arką Gdynia, który, który jest y, no, w naszej lidze bardzo mocnym zespołem. Myślę, że tutaj jesteśmy dobrze do tego meczu przygotowani, y, ponieważ, ponieważ znamy mocne strony przeciwnika, mamy plan taktyczny też na ten mecz i, i myślę, że po tym też takim wcześniejszym maratonie, tak, że bo zagraliśmy trzy mecze w zeszłym tygodniu, będziemy dobrze po prostu przygotowani do tego meczu. No nie będę tutaj mówił o jakichś wariantach taktycznych i innych rzeczach, natomiast wydaje mi się, że zrobimy wszystko, żeby mm, ten mecz wygrać. Natomiast to, co podkreślam, no gra w tej chwili zespół, który ma najwięcej zwycięstw u siebie, czyli najwięcej punktów, czyli my G K S Tychy, z zespołem, który też jest jako pierwszy w klasyfikacji zespołów na wyjeździe i szykuje nam się tutaj naprawdę bardzo ciekawe widowisko.
Wiktor, nieprzypadkowo zaprosiliśmy Cię dziś na konferencję prasową. Prawie trzy lata temu zdobyłeś tutaj przy Edukacji zwycięską bramkę właśnie przeciwko Arce. I o gole chciałbym Cię zapytać, bo wiemy, co wydarzyło się w ostatniej kolejce. Arka Gdynia rozbiła Stal Rzeszów. Kto Twoim zdaniem mocniej mentalnie będzie zbudowany po tej ostatniej kolejce? Arka, która rozbiła Stal, czy G K S Tychy, który po raz pierwszy w historii wygrał na niezwykle trudnym terenie w Krakowie?
Tak, no na pewno wynik imponujący, natomiast jakby nie skupiamy się na tym, skupiamy się na sobie i, i myślę, że to zwycięstwo jeden zero z Wisłą na pewno nas mocno buduje i, i motywuje do tego, żeby, żeby cały czas iść w górę i, i zdobywać te trzy punkty w każdym meczu.
Dziękuję bardzo. Goście są do Państwa dyspozycji. Poprosimy o zadawanie pytań do mikrofonu.
Dzień dobry, Amadeusz Burkowski, R M F Max. Ja do pana trenera. Panie trenerze, czy co trzeba, albo inaczej, jaki mecz trzeba zagrać, żeby powtórzyć wynik w, z Krakowa, jeżeli chodzi o Arkę, o Arkę Gdynia?
Już myślałem, że pan powie powtórzyć wynik z, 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 Gdy, z Gdyni, <laughs> bo o tamtym meczu chciałem jak najszybciej zapomnieć. No może troszeczkę jeszcze nawiążę do tamtego meczu. Powiem przede wszystkim tak, że po tamtym meczu z Arką byliśmy strasznie rozgoryczeni, strasznie sfrustrowani. Wszyscy pamiętacie, że, że byliśmy po czterech zwycięstwach, byliśmy na fali. Wspaniale weszliśmy w tą pierwszą ligę w tym sezonie, natomiast no tam zostaliśmy totalnie sprowadzeni na ziemię. Działy się tam rzeczy, które no w mojej ocenie nie powinny się dziać, bo tutaj właśnie na naszym zawodniku był ewidentny rzut karny, była czerwona kartka dla Dominika Połapa, była czerwona kartka dla mnie, ten mecz nam się totalnie posypał. I była taka złość w nas i wydaje mi się, że w tej chwili nawet wracając do tego, tego spotkania pierwszego z Arką, jest nadal ta złość w nas. My chcemy po prostu rewanżu, chcemy udowodnić, że na boisku, że jesteśmy zespołem lepszym. No i y, zrobimy wszystko, żeby ten mecz y, przede wszystkim wygrać. Natomiast, y, natomiast co jeszcze, co jeszcze? No wiadomo, że takie mecze jak z Wisłą Kraków, które ostatnio wygraliśmy w Krakowie, bardzo mocno budują zespół, bardzo mocno gdzieś tutaj nas nastawiają mentalnie i myślę, że my na pewno wyjdziemy pewni siebie i to, co powiedziałem, my chcemy przede wszystkim na boisku udowodnić, że jesteśmy zespołem lepszym. No i też oczekujemy tutaj tego, że, że właśnie to spotkanie się odbędzie przede wszystkim na boisku, tak? Ostatnio mogę też pochwalić tutaj w tym roku sędziów, bo, bo naprawdę te trzy mecze, które graliśmy, były na bardzo wysokim poziomie, sędziują nam też sędziowie z Ekstraklasy. Myślę, że teraz też będzie, przyjedzie tutaj na tak ważny mecz jakiś bardzo doświadczony sędzia i, i myślę, że my na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby po prostu w tym meczu pokazać swoją wyższość nad zespołem Arki.
Panie trenerze, to jeszcze o detale zapytam, bo te w piłce są ważne. Jakie detale zdecydują o dobrym wyniku z Arką Gdynia?
Myślę, że nastawienie to mentalne. Ja też uważam, że trybuny muszą nam tutaj pomóc i pewnie pomogą, dlatego liczymy bardzo na kibiców. No powiem szczerze tak, patrząc na nasz zespół, my u siebie jesteśmy bardzo mocni, bo przegraliśmy tylko jeden mecz. Choć w sumie mam troszeczkę usprawiedliwienia na ten mecz, bo, bo pamiętacie Państwo, że graliśmy ten mecz po prostu dwa dni po meczu, po, po meczu pucharowym z Legią i też nie byliśmy jakoś dobrze zregenerowani i, i nam się ta wpadka przydarzyła. Natomiast uważam, że jesteśmy u siebie zespołem, który, który prowadzi grę, który gra ofensywnie, który gra o całą pulę. Też możemy spojrzeć na to, że, że my praktycznie nigdy nie remisujemy, tylko gramy albo zwycięstwo, albo, albo przegrywamy. Także uważam, że, że nie mamy co się obawiać przeciwnika, znamy swoją wartość i ten aspekt mentalny, to wyjście takie pewne siebie może właśnie spowodować to, że, że ten mecz po prostu będzie na naszą korzyść.
Mateusz Szpaczyński, Telewizja Katowice. Ja też do pana trenera, bo wspomniał pan już o tym maratonie na początku tej drugiej części sezonu. Trzy spotkania w, rozegrane w ciągu tygodnia. Jak to wpłynęło na, na, na drużynę? No i czy z pana perspektywy dobrze, że teraz mieliście trochę więcej czasu, żeby, żeby potrenować, bo mieliście powiedzmy tydzień przerwy od, od grania?
No tak, no mieliśmy więcej czasu, na pewno się z tego powodu cieszymy, natomiast no, co do tego terminarza, ja nie chciałbym, żeby to było źle odebrane, bo, bo my nie narzekamy, nie marudzimy, staramy się dostosować do tego, co jest i tak zespół przygotować, żebyśmy w każdym meczu dobrze wyglądali. Natomiast takie mam wrażenie troszeczkę, że od początku właśnie ligi, gdzie zaczynaliśmy na pierwsze pięć meczy, cztery wyjazdy, potem właśnie po Legii też mieliśmy ułożony mecz szybko z Lechią, który niestety przegraliśmy, no teraz po Łęcznej mieliśmy Wisłę Kraków, no ten terminarz nam nie sprzyja, ale wydaje mi się, że pokazujemy, że sobie z tym radzimy, tak? Radzimy sobie z tym, jesteśmy pewni siebie, jesteśmy mocnym zespołem i, i nawet jeżeli, jeżeli, jeżeli ten terminarz nie jest taki, jakbyśmy sobie wymarzyli, to mi się wydaje, że to nie jest rzecz, która by nas tutaj podłamała, a nas na, na pewno wzmocni, także nie narzekamy i, i, i myślę, że ten ostatni tydzień też pokazał, że pomimo tak trudnego wyjazdu właśnie jak był w Łęcznej, potem Wisła Kraków, potrafiliśmy się szybko zregenerować, potrafiliśmy szybko podnieść zespół i na pewno na Arkę będziemy bardzo dobrze przygotowani.
To ja jeszcze do Wiktora. Zmierzycie się z Arką, tak, która ma, jest na drugim miejscu, jeśli chodzi bodajże o liczbę strzelonych bramek. Na pierwszym miejscu była Wisła, z którą zachowaliście czyste konto. Też pan trener wspomniał, że spotkają się w, w piątek dwa zespoły, które lubią grać ofensywnie, no ale czy w związku z tym, że Arka też tak dużo tych goli strzela, to czy jednak kluczem będzie gra w obronie?
Tak, no na pewno musimy być skupieni, jeżeli chodzi o grę w obronie, bo ten mecz nawet ze Stalą Rzeszów Arki pokazał, że, że są groźni. Natomiast myślę, że też tym meczem z Wisłą pokazaliśmy, że, że czasem wręcz heroicznie czy, czy mm, ambitnie bronimy i potrafimy grać na zero z tyłu i myślę, że to też będzie kluczem. Jesteśmy dobrze przygotowani na pewno do tego meczu i, i no musi być dobrze.
Czy mamy jeszcze kolejne pytania? Jeśli nie, dziękujemy naszym gościom, dziękujemy Państwu i do zobaczenia w piątek przy Edukacji siedem.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.